Hej, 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 cześć kochani moi, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Natalia i wszystkich nowych bardzo serdecznie witam. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, no to byłoby miło, gdybyś zaczął, zaczęła. <laughs> Cześć, słuchajcie, ja jestem po nocce. Dzisiaj mamy niedzielę. Jeszcze sobie nie śpię, bo dosyć późno wróciłam z pracy. Jest dziewiąta po dziewiątej. Także nie wiem, yy, chyba zaraz skończę to drapać, to od razu Wam wstawię, albo wstawię wieczorem, jeszcze nie wiem. Yy, mam tutaj te maluchy, krzyżóweczki z numerem pięćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt trzy i pięćdziesiąt cztery. Także cztery sztuki pod rząd, zobaczymy, może się coś uda, może się nie uda. Różnie to bywa, także trzymajcie mocno kciuki. No i dzisiaj są imieniny Doroty, Doroty i... Mm, o Jezu, takie dziwne imię, że trudno zapamiętać. Także jeżeli ogląda mnie jakaś Dorota, która ma dzisiaj imieniny, wszystkiego naj, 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 najlepszego Ci życzę, kochana. <laughs> No i dobra, ja sobie drapię, Wam mówię, słuchajcie, byłam dzisiaj, dzisiaj miałam nockę, jutro, pojutrze i po pojutrze mam dzień i po, po, pojutrze noc. Także tak to wygląda. Także będę bardzo mało aktywna, no bo ja pracuję od szóstej do osiemnastej. Mam nadzieję, że uda mi się ogarnąć z wysyłką paczek, bo wszystko mam już przygotowane i spakowane i w papier owinięte i listy też mam wypełnione. Powiem Wam, że ja to sobie bardzo dużo z poczty załatwiłam, bo kobietki widzą, że co i raz przychodzę, jakąś paczkę wysyłam, a teraz paczek mam do, wysy- do wysłania sześć. Także gdzie trzy są z konkursu, no i trzy są dodatkowo. Także sami widzicie, jak to jest. Bardzo dużo. I to się nawet ze mnie śmiali, że Boże, ile zdrapek, ile... No ale no, w każdą paczkę trzeba zdrapki wsadzić, to tak się tylko wydaje. Ale to tak naprawdę na to jednorazowo to poszło <laughs> najwięcej pieniążków. No ale już wszystko mam pokupywane, także tylko wysłać. Mam nadzieję, że któregoś dnia się ogarnę. No ale do końca tygodnia na pewno każdy będzie miał paczkę. Tak jak mówiłam. Już będzie u Was, bo i tak muszę tym chyba przyspieszonym będę musiała wysłać, bo yy, ja pracuję do osiemnastej i nie wiem, czy ja się ogarnę z pójściem na pocztę, więc pewnie yy, przed nocką wyślę dopiero. Także kurczę, no przepraszam Was naprawdę. I co my tu mamy? D D D.
No i dzisiaj sobie posiedziałam, właśnie ja wyszłam o ósmej wyszłam z pracy, a powinnam wyjść o szóstej, bo słuchajcie, miałam zmianę z tą nową. I ja podeszłam do tego, że najlepiej by było, jakby ona myślała, że ja jestem niesympatyczna, niemiła, więc stwierdziłam, że nie będę się odzywać. I może ona będzie się tam chciała z kimś zamienić, żeby tylko nie mieć ze mną zmian. Uznałam to za najlepszy pomysł na świecie. Aczkolwiek, no wiecie, ja się nic tam nie odzywałam. Jeżeli ona o coś pytała, to odpowiadałam. I potem tak, siedziała, potem przyjechała jej mama, ta się rozpłakała. Jezu, uwierzcie mi, że ja myślałam, że to przeze mnie. Tak mi było głupio, tylko nie wiedziałam, co zrobiłam. Że co, że tylko odpowiadam na pytanie, no ale wiecie, różne rzeczy tam sobie człowiek może pomyśleć. No i tam próbowałam ją czymś zagadać, ale ona taka siedziała, no, no szkoda mi jej było, no jak się na nią popatrzyłam, to jest dzieciaczek, jak się na nią popatrzyłam, tak mi było jej szkoda, bo ona te oczka takie całe czerwone, te łezki takie wielkie. No i się pytam, chciałabyś porozma- porozmawiać, może masz jakiś problem? No ona powiedziała, że tak ją strasznie brzuch boli i ta jej mama była, dawała jej jakieś proszki, nic nie pomogło i ona po prostu siedziała i płakała, nawet nie wstawała. No była tam ta godzina około dwudziestej trzeciej. Więc ja jej mówię, że no to może do szefa zadzwonić. No bo wiecie, <clears throat> ona jest studentem i ja inaczej. Po pierwsze nie chciałam, żeby się męczyła, bo i tak by nic nie zrobiła, a po drugie i ja bym musiała wszystko robić. A po drugie, dlaczego ja mam y, wszystko robić, a ona po prostu będzie siedziała, nic nie zrobi, a ma dwa razy tyle płacone, bo mi wychodzi jakieś czternaście złotych do ręki, a jej dwadzieścia jeden. Także o czym my rozmawiamy. No i mówię, że mogę zadzwonić. No to jako starsza zmiany zadzwoniłam. No i powiedziałam, że no po prostu źle się czuje, że siedzi, płacze i że mówi, że nie da rady, nie wytrzyma i że dam sobie radę, żeby ją puścić. No to stwierdził, że skoro dam sobie radę, no to żebym ją puściła do domu. Tylko nie puściłam jej tak od razu, tylko powiedziałam po raportach. To wiecie, ona sobie policzyła te wszystkie pieniążki, zrobiła raporty, już kasa była rozliczona i można, można tak było zostawić, a te pół godziny to wiecie. No i mówię, że okej, załatwiłam, policzysz się, zrobimy raporty, możesz lecieć do domu.
No i ona, że dobra, dobra. I jeszcze taka była smutna, smutna, a tak gdzieś dziesięć minut przed, y, przed wyjściem do domu w ogóle inny człowiek. Radosna, uśmiechnięta, jakby ją nic nie bolało. I tak zastanawiałyśmy się właśnie, że to chyba było tak specjalnie. Może, nie wiem, się z kimś umówiła czy coś i stwierdziła, że a może się uda. No bo wiecie, jak mnie coś boli, to nagle nie jestem taka szczęśliwa, radosna, że już mnie nie boli. Tym bardziej, że dopiero co nie mogła wytrzymać z bólu, a później tak se latała, hopsasała po całym sklepie. No i zostałam, słuchajcie, sami. Sami. <laughs> Zostałam sama i musiałam zrobić wszystko to, co robią dwie osoby na zmianie. Musiałam po pierwsze mieć zamkniętą stację, żeby tam nikt, nie wiem, mi krzywdy nie zrobił, coś tam, coś tam, wiecie, no takie procedury. E, musiałam dołożyć to, co jest w moim, to, co zawsze ja robię na nocach, czyli musiałam dołożyć y, towar na całej stacji i w lodówkach. No nasza stacja jest bardzo duża, tylko tyle wam powiem, bo nie wiem ile tam jest metrów, <laughs> ale jest bardzo duża. Musiałam lodówki porobić, a oprócz tego musiałam posprzątać socjal, yy, wszystkie pudła pozbierać, te co, co tam były puste, śmieci pozbierać, podłogi pomyć, pozamiatać. O Boże. I jak dziewczyny przyszły mnie zmienić, to ja byłam taka szczęśliwa. Tylko że nie mogłam wyjść z pracy, wiecie? Tak mnie nogi bolały i plecy, że stwierdziłam, że z nimi chwilę posiedzę. No i tak się zasiedziałam. No ale wszystko zrobiłam, mogę się pochwalić nawet, że dodatkowo tu mamy tylko dwa słowa, więc jest pusto. Jeszcze kontrolne sprawdzę. Tak, B T. Dodatkowo, co mi się za często nie zdarza, to pościągałam te wszystkie, y, jak się nazywa, puszki, butelki, bo, a jeszcze daty robiłam, bo u nas każda nocka ma jakiś tam regał albo lodówkę i trzeba sprawdzać tam daty i spisywać, co tam miesiąc, co ostatni miesiąc końca ważności, no nie? Także ja spisywałam do końca października i tam trzeba napisać właśnie, co to jest, ile sztuki, do kiedy. I tam ktoś postawił po prostu dziurawą puszkę po Pepsi, nie, po coli. I to wszystko tak sobie leciało i potem zastygło to i tak brudno tam było. Więc ja nawet to pościągałam, umyłam te półki jedną, drugą, potem przeleciałam jeszcze ten kurz cały. Także no, powiem wam, że ja jestem z siebie bardzo dumna, bo kawał dobrej roboty zrobiłam. Yy, tylko tu właśnie dziewczyny się śmiały, żeby potem nie było tak, że on uzna, w sensie wiecie, szef, że uzna, że skoro ja sobie poradziłam, no to możemy <laughs> pracować pojedynczo. Bo powiem wam, że jak na sobotnią nockę to i tak w miarę spokój był. Przeważnie jest gorzej.
I jeszcze hot dogi, bo ja musiałam przez to okienko. Hot dogi, yy, piwa. No i tak, z lodówki, a takie z półki. I po prostu w pewnym momencie już sobie miałam przy sobie taki koszyczek, kartkę z długopisem jak kelnerka i oni mi dyktowali, co chcą. A ja brałam ten swój koszyczek i po prostu tup, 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 tup <laughs> leciałam. Bo tak oni mówią na przykład tak. No poproszę czteropak żubra. Okej. To wszystko? Mhm. Przynoszę czteropak żubra. Wie pani co? Jeszcze by mi pani dała sok. To wszystko? Mhm. Po czym, a jeszcze chipsy jakieś. No, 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 chipsy by się przydały, tak, da pani chipsy. I tak po prostu latacie. W tę i we w, w tę i we w. Ileż można. Oni nie patrzą, że was mogą nogi boleć. O, chłop mi choruje, więc będziecie słyszeć, jak kaszle. Biedactwo, no ale... Yy... Przywitaj się. Nie ma siły się przywitać. I, i, i... No. Gdzieś mają to i w ogóle do łazienki chcieli wchodzić. Ja mówię, łazienka tylko dla służb mundurowych i, i tyle w temacie. Ale na szczęście policja nie przyjeżdżała. Jakby przyjechali, to ich można wpuszczać. Zawsze tak było. Chociaż tak ładnie posprzątane, jakby mi przyjechali, to pewnie by mnie wpuściła, jakby jeszcze podłoga była <laughs> mokra. No bo kurde, bez przesady. Niech jadą sobie na inny C P N. No, tam y, tak mi ładnie napisała Justynka. Bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, Justyśka. Y, o tym bohaterze. Boże, jak się śmiałam. Jak to fajnie brzmiało. Y, I powiem Wam właśnie Justyna mówi, to tak można pracować? Y, no właśnie. Wydaje mi się, że nie. Ale nasze grafiki są tak powalone, że u nas nie ma rzeczy niemożliwych. Trzy dni pod rząd po nocy, trzy dni pod rząd i, i kolejna nocka, dzień wolnego, <laughs> dzień, noc. Moim zdaniem to jest bardzo duża przesada. Yy, ale niech im będzie. Pójdę, odwalę swoje, wrócę. Prześpię się, pójdę, <laughs> odwalę swoje, wrócę, prześpię się. No i tak cztery dni. No ale potem trochę wolnego złapię, już naprawdę będę się cieszyła, bo później mam sześć dni wolnego, o ile nikt się nagle nie rozchoruje. No to takie sześć dni to już brzmi naprawdę bardzo dobrze. Pojadę do domku, do rodziców. Także widzicie, no tu wam wstawiałam codziennie filmik, codziennie, a teraz tak jakoś słabo wychodzi. O, Emu.
Tu, aha. Jakiś tam jeszcze filmik mam, więc yy, jak to dziewczyny mówiły, w archiwum. Także jak ja tak będę pracować, to po prostu nie zostawię was z niczym i tam wam coś wstawię, co tam nagrane mam. Yy, także się nie martwcie. <laughs> Mam nadzieję, że jeszcze wam się nie znudziłam i że czekaliście na jakiś filmik. Napiszcie, czy czekaliście. Byłoby mi miło, jakby chociaż jedna osoba napisała, że tak. Ale no nie mogę oczekiwać tak dużo. A wzięłam y, te maluchy, cztery pod rząd, bo wiecie co? Y, u nas nie przyjeżdża wcale gościu z kolektury, znaczy od tych zdrapek. Nie daje nam nic i my po prostu na stacji nie mamy nic. O, tam potrzebowaliśmy A. Nie mamy tych zdrapek praktycznie już wcale. Mam słowo baba. I nie było w czym wybierać. Ale powiem wam, że ta dużo szczęścia jest dla mnie zdrapką bardzo taką szczęśliwą, bym powiedziała. Bo była ostatnia jedna, jedyna i mówię, a wezmę, zobaczę, e, może coś tam wydrapię. No i powiem wam, że dyszkę złapałam. Także no fajnie. Zdrapka pięć złotych, wydrapałam dyszkę, piątkę na plusie. A dzisiejsza inwestycja w te maluchy, yy, w te maluchy, no to dwanaście złotych chyba. No tak, dwanaście. Także tak. No i kolejny pustak. S U T. Może chociaż jedna się zwróci. Hm, byłoby fajnie. Przychodzi taki pan do nas, taki stały klient. I za każdym razem chce zdrapki. I za każdym razem pyta się, czy jest plaster miodu. A ja za każdym razem, jak go widzę, mówię mu, nie proszę pana, nie ma i nie będzie. Ale on i tak się pyta, no jeszcze facet ma nadzieję. Polubił tą zdrapkę widocznie. Ja mu y, opchnęłam te owocówki, co teraz jakiś czas temu niedawno wyszły. Mówię, pan zobaczy, jakie fajne, da pani trzy. Jakie trzy, proszę pana, są cztery różne kolory, bierze pan cztery. Zaczął się śmiać, no i wziął cztery owocówki. No bo kurczę, jak nie ma, to chociaż się trochę podrapię. Dałam mu taki drapaczek, ten niebieski, bo u nas tego jest multum. Po prostu ten facet kiedyś przywiózł od lotka, potem drugi też przywiózł, zostawił. I to nam się tak yy, wala tam, trzeba się tego trochę pozbyć. A wiecie, nikt tego nie chce. Oni wolą, nie wiem, monetą, no nie, podrapać, niż wziąć ten drapaczek. Teraz literka Y. Dobra, dobra. Ale dawno do was nie gadałam. <laughs> Literka K.
Już tak wam powiem, że się przyzwyczaiłam, że tyle tych odcinków nagrywam. Ja po prostu choćbym nawet nie wiem jak chciała. Ja już nie miałam o czym mówić. A tutaj zobaczcie. Mam. No. Nie wiem jak pracuję. Aha, czekajcie, zobaczę sobie, bo mam grafik przed oczami. Eee, środa? Nie. Poniedziałek też nie. O, piątek mam wolny, dziesiątego. No to co, może live'ika zrobimy? Co? Co? <laughs> Raz, dwa, trzy. No, trzy dni, nocka, będę po nocy. No nie wiem, może, może. Nie wiem. Wstępnie powiem, że mogłabym zrobić, tylko dajcie znać, czy po prostu chcecie. A jak coś tam nie wypali, a mój grafik też jest taki zmienny. Bardzo bym chciała, żeby mi jakaś zmiana uciekła po prostu. Ale to prędzej przybędzie niż ucieknie. Także Boże, nie gniewajcie się, ja tak naprawdę nie lubię czegoś takiego, że mówię i nie dotrzymuję słowa. Nienawidzę tego. Ale jak ja wyjdę o osiemnastej, zanim dolecę do domu, wezmę to wszystko, no nie ma szans, żebym ja to wysłała. <laughs> A jeszcze wczoraj, w sobotę, pakowałam to do końca, wiecie, w papier, ten, żeby to ładnie wyglądało. Ja chcę tak, żeby to ładnie wyglądało, no bo to jednak są wygrane. Yy, dlatego w papierze tak kolorowo, tak, no tak miło. <laughs> No, teraz literka A. Musiałam papier kupić, bo mi się skończył. Taśma. Kupywałam taśmę, gdzieś mi się zgubiła, albo może wykorzystałam i nie pamiętam. No bo jednak tej taśmy też dużo idzie, żeby to opakować, żeby tam w razie jak oni będą to walić, no bo sami widzicie po różnych paczkach. Niula miała tam paczuszkę z wymiany. To wejdźcie, zobaczcie, jaką paczkę dostała, że ta koperta była po, poobrywana. Nie szanują w ogóle, dlatego lepiej więcej tej taśmy dać, że w razie czego to to pudełko będzie całe. Ja nie wysyłam w, w kopertach, ja wysyłam w pudełkach. Mało kiedy coś wysyłam w kopertach. Literka I. I jest nadzieja, czy I nie ma nadziei? Zobaczymy.
Mm, mm, mm. Jakoś tak się przyzwyczaiłam. A tak w ogóle nawet porównując, to czasami więcej rzeczy wejdzie w pudełko i taniej wyjdzie przesyłka, niż jakby się miało, wiecie, wysyłać w tej, w tej kopercie. Nie wiem. No ale niektórzy lubią. I też nie wiem dlaczego. <laughs> Bo takie maluchy, no wiecie, jakąś kopertę, tak jak o tylko zdrapki na przykład, czy zdrapki i czekolada, to wchodzi w, w tą skrzynkę, więc oni taniej sobie liczą. Ale tak coś większego to moim zdaniem się nie opłaca, ale każdy wysyła tak, jak mu wygodnie. O, mam jedno słowo lew. Bardzo źle to <laughs> wygląda. Czyli jak widzicie, no zła pasa mnie nie opuszcza. Bardzo, bardzo, bardzo mi przykro. I nie wiem nawet, co mam mówić. Po prostu to jest niemożliwe, żeby tyle zdrapek wydrapać i nic. I ciągle nic. U, u, dobra, chyba wszystkie U. Co by się przydało? Hmm, co by się przydało? Tu jakby było p, to by było ładnie, bo by były trzy słówka na p. No i już, te p, p by się przydało. Mamy o, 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 o. O, no to o ryby się przydało, wtedy też by coś było. O, i tu mamy Hiob. Już coś jest. <laughs> Znaczy dwa słowa, no to jeszcze jedno. I o więcej nie widzę. No, trzymajcie kciuki. Znowu S. Co jest z tym S? S-ka mnie prześladuje. Tu mamy sad i tak. Tu nie mamy, tu nie mamy. No, nic nie mamy. Tu jest A S. Powiem wam, że mogłam wziąć więcej, ale właśnie nie chciałam ryzykować, że nie będzie nic. Ostatnia z numerem pięćdziesiątym czwartym. I zaczynamy od mojej pięknej literki A. Ja lubię te literki, takie literki jak A, O, I. Nie wiem, lubię. <laughs> Ich jest zawsze najwięcej, jest co podrapać. Często jest tak, zdarza się, że jest A, E, I, O, nie ma wygranej. To jest po prostu porażka. Na takie popularne te zawsze coś tam zabraknie. Ile razy było tak, że taki X ratowało albo V, no nie? I wygraną dawało.
Najlepsze to w tej zdrapce za trzy dyszki, krzyżówce. Vox albo Max. Słówko i czasami też może braknąć tego X-a. A, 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 dobra, o. Kolano, dobra. Chyba wsio. Literka M. Powiem wam, że już mi się zaczyna ziewać. No ale wcale się nie dziwię. Wstałam o godzinie siedemnastej, tam trochę drzemnęłam sobie i poleciałam na noc. Tragedia. Yy, e, e, e. Dobra, nie ma. No i widzicie, i to jest taka literka jak E. I tu była raz, dwa razy tylko. Porażka. Znowu S. Nie lubię S. Bardzo już nie lubię S. Dobra, i tak tu. Zmora. Mhm. No najwyżej się znajdzie, no nie? Literka C. Mamy wcisk. Powiem wam, że jak się popatrzę, ile kobiet to teraz jest pijaczek, to aż mnie po prostu skręca. Ja rozumiem, że na stację może przyjść facet, bo po prostu zabrakło mu tej dwusetki, setki, czy nawet pół litra, żeby się tak dowalić. Ale jak ja widzę kobietę, która ledwo stoi na nogach i ona mi mówi, że ona po prostu nie wyjdzie, nie odejdzie, jak nie dostanie. Wiecie, no my mamy sprzedawać, tak? Mówi się, że osobom nietrzeźwym alkoholu się nie sprzedaje. My mamy sprzedawać. No bo jednak to jest utarg, tak? Yy, dana firma zawsze na tym zarabia, jak komuś sprzeda. Mi się zdarzyło odmówić sprzedaży, ja wiem, ze trzy razy, ze względu właśnie na to, że ktoś był pijany. Tylko to już były takie przypadki, że naprawdę typ, no, no nie no. Na przykład kiedyś miałam taką sytuację, że pan pijak jakiś tam wziął butelkę, sprzedałam mu, po czym w połowie drogi zbił i wrócił się po następną. I powiedziałam, że jest tak pijany, że skoro nie potrafił jednej unieść, drugiej mu nie sprzedam. A on, że przecież on płaci. To mu powiedziałam. I w sumie prawdę mu powiedziałam. No tak, pan płaci. A kto to posprząta? No kurde, no kto to posprząta? My.
I co, on będzie tak sobie szedł co cztery kroki tłukł, a potem ty lataj z tym mopem i sprzątaj. Ja ostatnio musiałam lodówki rozmrażać, bo przecież też nam się trafiło rozmrożenie lodówki, policzenie gastronomii. Yy, I wiecie, i w lodówkach jednego dnia mówił, dołóżcie wszystko, co jest, żeby było wyłożone. A trzy dni później, no trzeba wszystko powyciągać, rozmrażać lodówkę. I tam yy, odsunęłam ją, wiecie, no wyciągnęłam to wszystko, gdzieś tam się udało to wepchnąć. Wszystko policzyłam, ktoś źle sprzedaje, ja to wszystko liczyłam, ktoś po mnie na następnej nocy też musiał liczyć, bo się coś nie zgadzało i potem dopiero doszli, że źle było nabijane. Po co to człowiekowi zawracać dupę tym? Tym bardziej, że no jak ktoś właśnie liczy yy, gastronomię, no to nie robi jakichś tam różnych dat. A ja wtedy zrobiłam. Mówię, a dobra, tam zrobię, jakoś tak szybciej poszło, co mi szkodzi, tak siedzę, nic nie robię, no to korona z głowy nie spadnie, no bo tak się mówi. I co? I ja na darmo to liczyłam, bo po mnie też to liczyli. I w sumie na darmo po mnie liczyli, bo tak samo wyszło. Już mam dość. Uwierzcie mi, mam po prostu serdecznie dość. Ale chodzę, bo pracować trzeba. Zarabiać pieniążki trzeba. Co by na zdrapki było, co by na yy, konkursy było. <laughs> No, jak teraz poszłam i kupiłam zdrapki na te sześć paczek. Wydałam ponad dwieście złotych. Ponad. To dużo, dużo. <laughs> D, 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 D. No ale jestem zadowolona z tych paczek, które zrobiliśmy. Ze starym moim. Bardzo jestem zadowolona. I ostatnia to jest literka N. No. I na tym się kończy moja przygoda zdrapkowa. Miło, że wpadliście. <laughs> As. As. No nie wiem, czy to taki as był. Matko kochana. Porażka totalna, zobaczcie. Porażka. Od pięćdziesiąt jeden do pięćdziesiąt cztery wszystkie puste. Także moja passa trwa w najlepsze. E, co wam mogę <laughs> powiedzieć? Do zobaczenia, kochani moi.